Stalin, świadomy zagrożenia, wydał słynny rozkaz numer dwieście dwadzieścia siedem – ani kroku wstecz. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego żołnierze Armii Czerwonej usłyszeli, że każdy, kto się cofnie bez rozkazu, zostaje uznany za zdrajcę. Tworzono oddziały zaporowe N K W D, które miały powstrzymać panikę siłą. Do obrony Stalingradu rzucano wszelkie dostępne siły. Już w lipcu zorganizowano Front Stalingradzki, na czele którego stanął marszałek Siemon Timoszenko. W przygotowaniu umocnień zaangażowano miejscowych cywilów. Kopano okopy, wznoszono barykady na ulicach. Do broni stanęły nawet kobiety, obsadzając baterie przeciwlotnicze, a część z nich miała później walczyć jako sanitariuszki, zwiadowcy czy nawet snajperzy. Gdy pod koniec sierpnia czołowe oddziały szóstej Armii dotarły na przedmieścia Stalingradu, Niemcy sądzili, że są u kresu swej zwycięskiej drogi. Nie spodziewali się, że walka o samo miasto będzie aż tak zaciekła. Już kilka dni przed dwudziestym trzecim sierpnia Luftwaffe zaczęło bombardować Stalingrad, ale to dopiero ten zmasowany nalot zamienił metropolię w apokaliptyczny krajobraz. Niestety, większość cywilów wciąż przebywała w mieście. Stalin nie zezwolił na ich ewakuację, obawiając się spadku morale obrońców.